11 czerwca 1943 roku żołnierze 4. Uderzeniowego Batalionu Kadrowego Armii Krajowej w okolicach miejscowości Pawły podjęli nierówną walkę z przeważającymi liczebnie oddziałami niemieckimi. W potyczce zginęli niemal wszyscy partyzanci oraz kilkudziesięciu żołnierzy formacji niemieckich. Pamięć o tragicznych wydarzeniach pod Pawłami przechowują okoliczni mieszkańcy, jak i przedstawiciele gminy Zabłudów, którzy w 82. rocznicę tych wydarzeń złożyli kwiaty pod pomnikiem poległych.
Pamięć o tych, którzy walczyli o wolną Polskę i polegli w jej obronie, musi być wciąż żywa. Dbanie o pomniki bohaterów tamtych czasów jest to nasz obowiązek i przywilej. Złożenie kwiatów w rocznicę ważnych wydarzeń historycznych to symboliczny akt, który wyraża naszą pamięć, a także szacunek wobec ich poświęcenia.
Musimy pielęgnować trochę to, co było, przeszłość, bo nie można iść do przyszłości, nie pamiętając o przeszłości. A dla mnie to jest szczególnie ważne, bo będąc uczniem szkoły podstawowej właśnie tutaj w miejscowości Pawły, chociaż pochodzę z Kaniuk, zawsze pamiętam z panią Ireną Romaniuk, ona nas tu przyprowadzała, my jako dzieci pielęgnowaliśmy ten pomnik, tutaj kwiatki sadziliśmy, pieliliśmy, opiekowaliśmy się tym, zawsze szkoła jakieś akademie tutaj robiła, przyjeżdżali nawet osoby, co przeżyły tutaj, co brały udział czynny w walce, opowiadały, jak to tutaj walczyli, jak uciekali. Jeden opowiadał, to jeszcze pokazywał bliznę na brzuchu. Miał brzuch rozcięty, Niemiec chciał jego jeden zestrzelić, dobić, a drugi mówi, a szkoda kuli, on tak się wykończy. No ale dzięki Bogu i ten człowiek przeżył. Drugi opowiadał, bo tu niedaleko jest takie bagienko było, że uciekł w bagno i w las pod konary drzew i tam było trochę takiej przestrzeni, gdzie mógł oddychać i w taki sposób też się uratował.